Siemanko, z tej strony Ditek Didowski i dzisiaj sobie coś porobimy. A no tak, dzisiaj wam pokażę, jak trzeba sobie ustawić, no jakby to zdjęcie na klawiaturę. Pierwszy krok, można tak powiedzieć. Wchodzimy w jakąś tam, gdzie można pisać. Ja sobie tutaj wejdę. Ja mam właśnie takie tło. I my sobie wchodzimy w takie trzy kropeczki tutaj. O, i wchodzimy teraz w motywy. I mamy tutaj takie wszystkie rzeczy, które można sobie ustawić jakąś tapetę. Wchodzimy sobie tutaj i dodaj obraz, albo możesz właśnie stworzyć. Okej, co byśmy mogli sobie tutaj ustawić? Ale jak nie to, możemy sobie też tutaj wejść. No i tutaj pokazuje nam obrazy ostatnie. O, no sobie weźmy w obrazy. O, jest na obrazach. Pobrane na przykład obrazy. Ale my nie chcemy i wchodzimy sobie w galerię. Dobra. Jesteśmy tutaj. Mogę mieć jaką tam mi się podoba. Jaką bym sobie tutaj... Zrobię sobie tapetę. No wiecie, można sobie wybrać dowolną. Ale sobie możemy wybrać taką moją działkę. Dobra. Wchodzimy w ok. No to nam pokazuje, który trzeba. Jak nie chcecie, to przewracamy to na sam koniec. No i tutaj mamy już dobrą. Wchodzimy w gotowe. No i widzicie, ustawiona się tapeta. Jeszcze musimy na górze nacisnąć zapisz. Kręci się. No i mamy nową tapetę. A teraz sobie wychodzimy. No i mamy taką tapetę. A jakbyście chcieli mieć w ogóle inną, to trzeba tak. Jak tutaj macie wszystkie tapety, wchodzimy na sobie tą i już ją mam. Ona jest już dawno zapisana. Ja już dużo razy, kilka zrobiłem, ale ta działka w sumie jest taka zła. Dobra, więc sobie wychodzimy. Dobra, no i mamy. I to ludzie z tej strony było na tyle. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym dniu. Pa!